Prawy prosty. Prawa strona. W prosty sposób. Zapraszają Krzysztof Chmielnik i Adam Ruszczyński.
Witamy Państwa, witam Pana, Panie Adamie.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Witamy wszystkich oglądających nas na kanale Prawy Prosty E U.
Dziękujemy za subskrypcję, dziękujemy za oglądalność. Dzisiaj będziemy się zastanawiać nad pewnym cytatem, który się pojawił w prasie. Nie będziemy zastanawiać się specjalnie nad tym, kto jest autorem tego cytatu. W każdym razie on w jakimś sensie wisi nad Polską.
Ale to jest polski polityk,
To jest polski polityk.
bardzo znany polski polityk, z, powiemy, że z Platformy Obywatelskiej, chociaż ostatnio się nadąsał na, na Platformę i podobno złożył dymisję.
Cytat ten brzmi tak. Polska zawsze będzie krajem peryferyjnym. W naszym interesie jest rezygnacja ze snów o podmiotowości. Tylko wówczas w spokoju będziemy mogli korzystać z dobrodziejstw naszego peryferyjnego położenia. Jesteśmy wewnętrzną gospodarką Niemiec, a wywijanie szabelką to samobójstwo. Panie Adamie, ile w tym jest racji?
Hmm, no dzisiaj będziemy próbowali się nad tym zastanowić, czy jesteśmy wewnętrzną gospodarką Niemiec i czy jesteśmy takimi no, peryferiami pełnymi kompleksów, ale też będzie musiało paść pytanie, i ja postaram się w trakcie programu zadać takie pytanie, czy polscy politycy obsługują polskie interesy i jak, jak im to idzie.
Niemiec. Mhm, mhm.
I spróbujemy podać kilka przykładów, no ale nie, może nie uprzedzajmy wszystkiego.
Ja, ja, ja chciałbym zassać do naszej rozmowy pewien cytat, który dotyczy może nie tyle gospodarki, co kultury, że prowincjonalność czy prowincjonalizm jest kwestią stanu umysłu.
Tak, tak jest.
Jeżeli my przyjmiemy, że jesteśmy prowincją, to prowincją jesteśmy. Jeżeli uznamy się za pełnoprawnych uczestników procesów globalnych, to takimi będziemy. Ale zanim skupimy się na tym, czy polscy politycy obsługują polski interes, to pomówmy nieco o globalnych uwarunkowaniach, bo jeżeli tak,
Tak, bo musimy mieć szersze tło, żeby, żeby rozważać <clears throat> również to, czy, czy my mamy w Polsce własne na przykład lewary wzrostu.
czy jest podział?
Czy ciągle jesteśmy skazani na trzymanie się za czyjąś nogawkę, czy możemy się samodzielnie rozwijać?
No tak. Tylko tutaj musimy Znów posłużę się Pitagorasem, który powiedział, że dajcie mi punkt odparcia, a wy, wydźwignę czy wypchnę Ziemię z jej orbity.
O właśnie.
Chodzi o to, że gdzie jest ten punkt, na którym będziemy się lewarować, prawda?
Jasne.
I teraz warto jest wrócić nieco do, do historii. Olaf Scholz wrócił z Pekinu na tarczy. To już o tym powiedzieliśmy w jednym z poprzednich naszych podcastów. W gruncie rzeczy Chińczycy potraktowali jakby dosyć nieładnie ty, tych Niemców.
Tak.
Kazali im się, że tak powiem, szczepić, kazali mieć dowody na, na testy, że nie są zarażeni kowidem. Musieli przetransferować się przez Seul. No, no, wszystkie te ograniczenia. Potraktowali tą całą delegację jak, jak zwykłych turystów.
Jak dele- lub delegację handlową, która przyjechała o coś prosić.
Tak. I w gruncie rzeczy ta cała ekipa tych tuzów niemieckiej gospodarki spotkała się z takim pewnym drwiącą opinią kuluarową na zasadzie, kto rządzi tymi Niemcami, no bo to nie Olaf Scholz, w gruncie rzeczy nie ci przedsiębiorcy, no bo, bo je, jeśli Mercedes, Thyssen, Bayer i, i te wszystkie wielkie korporacje, to tak naprawdę po co Niemcom ten Zielony Ład, który rujnuje niemiecką gospodarkę?
Ach, to jest w ogóle pytanie na, na kilka y, odcinków, żebyśmy wyjaśniali, ale zaciekawił mnie pan y, uwagą na temat peryferiów.
No więc właśnie,
I ja odnoszę takie wrażenie, że Chińczycy potraktowali Niemców jak peryferyjny <laughs> kraj gdzieś daleko w Europie.
Niemcy, czego dowodem najlepszym jest to, że poza deklaracjami o współpracy wzajemnie e, służącej rozwojowi, zawarli z Niemcami porozumienie w kwestii importu z Niemiec jabłek i wołowiny, czyli potraktowali Niemcy jak kraj rolniczy, a nie kraj high-tech, bo musimy wiedzieć o tym, że Niemcy próbują się opisać jak, jako są krajem wysokiej technologii, natomiast wszystkie podzespoły elektroniczne nie są produkowane w Niemczech, tylko są importowane z Chin, z Tajwanu, z Korei i tak dalej, i tak dalej. Więc trudno jest Niemcy uznać za, za, za kraj przodujący, jeśli idzie o, o high-tech. I jakby ta pretensja, która jest w tych Niemczech taka, ktoś ładnie powiedział, postimperialna, że oni się ciągle mają za, za pępek świata, a Chińczycy potraktowali ich jak peryferia. Zresztą to wynika z relacji chińsko-europejskich i chińsko-niemieckich, że jest duża, jakby duży deficyt w obrotach handlowych. Jest nadmiar eksportu z Chin do Niemiec i niedomiar importu z Niemiec.
No, bo y, wspomniałem o tym w poprzednim odcinku naszego podcastu, że Chińczycy eksportują do Niemiec za sto pięćdziesiąt miliardów euro, a Niemcy do Chin tylko za sto miliardów euro i z tego powodu są oczywiście nieszczęśliwi.
Tak. W, w Europa jeszcze gorszy ma ten wskaźnik, bo tam deficyt jest na poziomie sto miliardów dolarów, ale ch- chciałem o jedną rzecz jakby w tym, w tym wszystkim jakby spytać, że, czy powiedzieć, To pokazuje, że Niemcom daleko jest do tego punktu, na którym można by się było jakby w pełni oprzeć, jak, jako tego punktu podparcia dla lewarowania. Chociaż nie można tego lekceważyć, bo tak jak mówiliśmy w poprzednim podcaście, warto z Niemcami współpracować, o ile ta współpraca jest, jest korzystna.
Korzystna dla Polski.
Tak, warto jest również zobaczyć w tym wszystkim, że cała afera z wiatrakami z panią Hennig-Kloską wynika z tego, że niemieckie turbiny, siemensowskie turbiny, tak rzekomo świetne, Chińczycy wykpili, powiedzieli, że my robimy lepsze i jeszcze na dokładkę tańsze. Czyli Chińczycy, czyli Chińczycy dominują Europę w kwestii Zielonego Ładu i cały pomysł na Zielony Ład to jest jakby otwarcie Europy na chińską technologię, żeby było śmiesznie. I właściwie tak jak ro- rozmawiamy o, o tych kontekstach gospodarczych, to w zasadzie Chińczycy też mają swo- swoje problemy gospodarcze. Wynika z tego, że ich plan tej jedwabnej drogi na skutek wojny z jednej strony tego konfliktu na Bliskim Wschodzie, jak i konfliktu na Ukrainie uległ zahamowaniu. To, co się dzieje na Morzu Czerwonym, też powoduje pewnego rodzaju utrudnienia. W związku z tym Chiny weszły w taki stan protekcji własnego eksportu i teraz mamy do czynienia w tej wojnie chińsk- handlowej chińsko-niemieckiej, że oba kraje chcą być protekcyjne wobec własnej produkcji, tylko tyle, że Trybunał Konstytucyjny w Karlsruhe Niemcom zabronił przekraczać pewne limity w zadłużeniu budżetowym, natomiast w Chinach takiego ograniczenia nie ma, więc tutaj widać wyraźnie, że jeśli Chińczycy postanowili eksport swój eks- promować, to go wypromują i tutaj Europa nie będzie miała specjalnie wiele do, do powiedzenia. W związku z tym mamy taką sytuację dosyć trudną. I teraz trzeba znaleźć swój własny sposób na, nie chcę powiedzieć unikania tych problemów, tylko skorzystania z tych problemów. Bo jest takie pytanie, że na ile polska gospodarka jest wewnętrzną gospodarką niemiecką, bo nie możemy powiedzieć, że nie jest, nie możemy powiedzieć, że, że jest. Posłużmy się liczbami. Czy pan wie, jaki procent eksportu idzie z Polski do Niemiec? Jak to wygląda w czasie?
To niech pan powie, panie Krzysztofie, bo myślę, że nie tylko ja nie wiem, ale słuchający i oglądający nas także, przynajmniej częściowo.
To jest bardzo ważne. Nie wiedzą. W dwutysięcznym roku, w dwutysięcznym roku było to trzydzieści pięć procent polskiego eksportu szło do Niemiec. Obecnie jest to dwadzieścia siedem procent przy stale utrzymującym się jakby deficycie czy nadwyżce eksportowej. Natomiast jeśli idzie o import z Niemiec, to w dwutysięcznym roku było to dwadzieścia sześć miliardów procent, a obecnie jest dwadzieścia procent.
Czyli zmniejsza się tak zwana zależność, jak to niektórzy lubią podkreślać, polskiej gospodarki od gospodarki niemieckiej.
Czyli się zmniejsza. Przy czym warto jest powiedzieć, bo ja sięgnąłem również do danych przedwojennych. Uzależnienie Polski od gospodarki niemieckiej jest tradycyjne i ono sięga W zasadzie jeszcze, jakby to powiedzieć, czasów fryderycjańskich, kiedy Polska, kiedy Wielko,
No, trudno się dziwić, sąsiad- jesteśmy sąsiadami w końcu.
tak kiedy Wielkopolska żywiła, żywiła Prusy i można powiedzieć, że to Prusy urosły na sile Wielkopolski i, i Pomorza, czy tych Prus królewskich, tak by można było powiedzieć. W każdym razie nie ma niczego złego w tej zależności.
Oczywiście.
Warto jest to zauważyć, że ta zależność maleje i jest tendencją i, i ta dywersyfikacja polskiego eksportu jest jakby dosyć ciekawa. I kiedy słuchałem jednego z ekspertów, który zajmuje się doradzaniem polskim przedsiębiorcom, to mówi, że pojawiają się zupełnie ciekawe nowe, nowe kierunki eksportowe. Warto jest pamiętać przy tym wszystkim, kiedy <laughs> mówimy o peryferiach, bo to jest takie dosyć śmieszne. Nie wiem, czy pan wie, ile Wietnam ma ludności?
Panie Krzysztofie, nie pamiętam.
To ja panu powiem i państwu powiem. sto milionów, czyli więcej jak Niemcy. I to znacznie. Mało tego. Ciekawym pomysłem jest to, bo to już się w polskim, polskiej myśli gospodarczej pojawiało, że niekoniecznie my musimy się silić na eksport do krajów typu Japonia, Korea, Niemcy. Możemy budować sobie całkiem dobre relacje z krajami, w których, w których ten poziom rozwoju społecznego i gospodarczego jest niższy. Wietnam, Indonezja, Filipiny, Brazylia i tak dalej, i tak dalej. To są potęgi gospodarcze, które
Panie Krzysztofie, mamy całkiem sporą wietnamską diasporę. Charakteryzują się te relacje polsko-wietnamskie wielkim prywatnym em, wysyłaniem towarów z Wietnamu do Polski. I przecież to samo może się dziać w drugą stronę.
my możemy z Wietnamu bez Niemiec sprowadzać.
Wagę Wietnamu, do, dokładnie, wagę Wietnamu doceniły Stany Zjednoczone. Wielki wróg Wietnamu, gdzie wydawałoby się, że oni tam się nigdy nie dogadają. Przełomem była wizyta Baracka Obamy yy, dobrych parę lat temu i stosunki handlowe amerykańsko-wietnamskie, a odległości są tak samo spore jak i z Polski, między Polską a Wietnamem, tak samo między Stanami Zjednoczonymi a Wietnamem i tam to wszystko hula. Ale ponieważ dość mocno już zarysowaliśmy tło, jak na te dwadzieścia kilka minut, które planujemy, bo oczywiście można byłoby dalej poszerzać to tło międzynarodowe, ale gdzieś w jakimś momencie mm, musimy sobie też zadać pytanie, czy my mamy w- własne lewary wzrostu, czy też e, ciągle jesteśmy skazani na tą unijną pomoc, bo tak jeszcze, jeszcze gdzieniegdzie usiłuje się sprzedawać relacje polsko-unijne, że my jesteśmy biorcami tej pomocy, nie pamiętając, ile Niemcy z powrotem z każdego jednego euro zasysają do swojej gospodarki, ale wolę tego nie rozwijać.
Tło to zostawimy sobie na inne nasze rozmowy. O, oglądałem i
Panie Krzysztofie, chciałbym jednak dokończyć kwestię. Czy Polska może się rozwijać w oparciu o własne zasoby, I ja odnoszę wrażenie, nie tylko ja, co jest coraz bardziej popularny pogląd, że może, ale jeszcze się, i nawet powinna, ale jeszcze uważa się, że to jest niepedagogiczne bardzo podejście, bo przez cały czas tacy wujkowie i ciocie są, które nam tutaj mówią, że my zawdzięczamy rozwój Unii Europejskiej i że tak tam powinniśmy siedzieć i tą Unię głaskać jak kota po, po, po futrze i cieszyć się.
I nawet powinna pokornie na tej najniższej grzędzie.
Tymczasem my mamy własne lewary i o kilku z nich chciałbym teraz powiedzieć. Jednym z nich jest koncepcja,
Pa, panie Adamie, chwilę. Postawmy tutaj, że tak powiem, kropkę nad poprzednimi y, te tezami i zacznijmy od nowej tezy.
no to postawmy.
Chodzi o to, czy my mamy ulegać tej koncepcji strategii bycia kondominium i wewnętrzną gospodarką Niemiec, czy skorzystać z możliwości poszukiwania te, tego lewarowania się na własnych zasobach.
No właśnie, panie Krzysztofie, zacząłem do tego przechodzić.
I odpowiadamy i przejdźmy właśnie do, do tego teraz.
<laughs> Tak jest.
Lewarujmy się, szanowni państwo, na własnych zasobach i własnych umiejętnościach, bo mamy szereg umiejętności, kompetencji i zasobów własnych.
I panie Krzysztofie, rzecz piekielnie ważną, położenie geograficzne.
Geograficzne, skorzystajmy z tego.
Renta położenia geograficznego w Polsce jest imponująca i przykładem tego jest koncepcja budowy centralnego portu komunikacyjnego. To nie jest idea pisowska, to jest bardzo stara idea z lat siedemdziesiątych lub osiemdziesiątych ubiegłego stulecia i później wszystkie polskie rządy od lewicy do prawicy robiły analizy, czy taki główny port komunikacyjny jest nam potrzebny i zawsze wychodziło, że jest potrzebny.
Czyli Gierkowska.
Bo to nie jest tylko lotnisko w Baranowie, to jest także sieć kolei wielkich prędkości i mało tego, Unia Europejska daje na to w dalszym ciągu czterysta milionów złotych, złotych w przeliczeniu już. To nie jest może jakaś wielka kwota, ale świadczy o tym, że Unia Europejska uważa to za interes ogólnoeuropejski.
Unia Europejska to popiera. Ciekawe, że Unia Europejska popiera, a polski rząd blokuje.
No właśnie, i, za, i zaraz dojdziemy do pana Laska i do tej, do tej ekipy. I teraz ym, dlaczego nie, nie mielibyśmy mieć tej sieci kolei wielkich prędkości? Wiele cywilizowanych krajów europejskich już posiada. Pamiętam, jak jechałem z Rzymu do Neapolu dwieście dwadzieścia kilometrów i to trwało tylko siedemdziesiąt dwie minuty.
My powinniśmy mieć taką samą sieć kolei.
Panie Adamie, do Warszawy czterysta trzydzieści kilometrów, w Polsce w tej chwili jechałem w zeszłą niedzielę pięć godzin i dwadzieścia minut spóźnienia.
No panie Krzysztofie, ale to wiemy, to wiemy, mniej więcej wiemy.
Tak jak Zagierka.
Wróćmy do, wróćmy do C P K. To jest koncepcja i kolei, i wielkiego portu przeładunkowego, bo to są, to, to nie są tylko przeloty pasażerskie, to jest w dużej mierze cargo.
No tak.
I teraz jaką mamy sytuację? Nie wiem, czy pan wie, panie Krzysztofie, ile procent cargo, czyli tych ładunków, bardzo drogich ładunków przesyłanych samolotami obsługujemy w tej chwili we własnym zakresie?
No pewnie małą, małą cząstkę, tak bym szacował.
No, panie Krzysztofie, siedemnaście procent. A gdzie idzie pozostałe osiemdziesiąt trzy procent?
No jak się...
Przez, przez dwa porty niemieckie. Jeden w Hamburgu, to są oczywiście mowa tutaj też o, przede wszystkim o lotniskach, o portach lotniczych, i drugi w Lipsku. I teraz Niemcy w przeliczeniu no, na złotówki zarabiają na tym polskim cargo dwadzieścia miliardów złotych. I te dwadzieścia miliardów złotych moglibyśmy mieć co roku, co roku w Polsce. A teraz
Co najmniej, bo tu mówimy o stanie obecnym.
no, stan na dzień dzisiejszy. I teraz jakie są koszty C P K? Tam pieją niektórzy, że to w ogóle zrujnuje.
No tak. Piejo kury, piejo kury, piejo.
Piejo kury, piejo, nie mają koguta. I oni tak tam pieją, a te koszty C P K to jest osiem i pół miliarda złotych z budżetu państwa. osiem miliardów chcą dać prywatni inwestorzy, pojawili się Koreańczycy i Francuzi. No oczywiście, że jest to dla nich projekt biznesowy. I dwadzieścia cztery miliardy to byłby dług zaciągnięty spółki, tej spółki celowej. To oczywiście nie są wszystkie koszty, bo budowa tych szprych to są kolejne koszty, ale my musimy zmodernizować swoją infrastrukturę i tak musimy, i tak musimy.
I tak musimy, bo jesteśmy zacofani.
Więc zróbmy to raz, a dobrze. I projekt C P K, wszystkie koszty poniesione na jego budowę zwróciłyby się po dwunastu latach. Tymczasem co się dzieje? Z jednej strony mamy stowarzyszenie Tak dla C P K, to jest potężniejący ruch społeczny, to nie jest ruch propisowski, to są ludzie, zwykli Polacy, którzy widzą konieczność modernizacji Polski, chcą żyć w nowoczesnym kraju.
I pan Alaska przeciwko.
Ja też chcę żyć i zamierzam oczywiście przystąpić do tego ruchu Tak dla P C K. A z drugiej strony mamy pana Laska, specjalistę od katastrof. I on funduje nam kolejną narodową katastrofę.
Tak, tak. Polską anodinę.
w postaci wywalenia tego projektu budowy C P K w powietrze, bo zapowiedział właśnie osiem audytów. To jest pierwsza znana mi spółka, która będzie się audytowała do bólu. Oczywiście pan Lasek jest podejrzewany o to, że działając na zlecenie pana Tuska, niektórzy nazywają pana Tuska złośliwie wicekanclerzem w Polsce,
No i tak wysoko pan go lokuje w hierarchii niemieckiej, bo ja bym go knechtem nazwał.
ale i tu przy okazji odpowiadamy sobie na pytanie, czy polscy politycy obsługują polskie interesy. Więc w przypadku C P K idzie to polskim politykom fatalnie. Ja mówię o polskich politykach z Platformy Obywatelskiej niestety, a przypomnę, że Platforma Obywatelska kiedyś projekt C P K popierała. I podobnie z lotem. Kto chciał sprzedać narodowego przewoźnika? No, pan Donald. Pan Donald chciał sprzedać, bo mówi, że nie będziemy tutaj dokładać pieniędzy, nie ma powodu.
Nie ma powodu, nie ma powodu, żeby dokładać
Tak jest. I po co nam narodowy przewoźnik? Okazuje się, że narodowy przewoźnik dobrze sobie radzi, a jeszcze lepiej będzie sobie radził, kiedy zostan-, zostanie zbudowany ten hub w Baranowie, to lotnisko, które będzie obsługiwało loty długodystansowe, bo my w tej chwili podwozimy pasażerów do Frankfurtu, a oni później sobie dalej lecą.
do Frankfurtu albo do Londynu
Dlaczego mamy my nie latać z Polski do Afryki, do Ameryki Południowej?
i otworzyć, otworzyć się na
I to otworzy nam też doskonale całą sieć y, obsługi lotów cargo, które realizowane są wprawdzie specjalistycznymi samolotami, ale większość cargo, o czym dowiedziałem się niedawno, realizowana jest normalnie w ładowniach samolotów pasażerskich. I tak się dzieje na całym, na całym mm, świecie.
część. Tak.
I teraz my te dwa lewary, czyli narodowego przewoźnika i coś, co by tego narodowego przewoźnika napędzało, czyli centralny port komunikacyjny, koleje wielkich prędkości, a Marek Budzisz jeszcze mówi o tym, jak, jak ten cały hub, czyli te szprychy i piasta, jaką rolę odgrywałyby w zapewnianiu nam bezpieczeństwa i w przerzucie na wypadek kryzysu poważnego, jeszcze poważniejszego niż jest teraz z Rosją, wojsk natowskich, do czego nasza sieć kolejowa jest w tej chwili zupełnie nieprzystosowana i sieć lotnicza, i to wszystko by trwało tygodniami. Proszę Państwa, C P K to polska racja stanu.
Więc
Mamy własne lewary wzrostu, tylko coś jak na razie mordujemy tą kurkę, czy podduszamy ją, żeby ona nam tego złotego jajeczka nie złożyła.
Chodzi o to, że ten, że jak ktoś nas politycznie skazuje na bycie peryferium, to my tym peryferium, peryferium będziemy. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, że w pewnym sensie mamy własne potencjały i możemy skorzystać z, z tych możliwości, które daje nam własny rozwój, ale warto jest również skorzystać z tego, że psują się relacje między Niemcami a Chinami, między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, że globalizacja jako pewnego rodzaju koncepcja troszeczkę umiera i że jesteśmy w przededniu dużych konfliktów na morzu, na Oceanie Indyjskim, który bez wątpienia przerwie łańcuchy logistyczne i że to jest też ciekawe, bo jak pan mówi o, o, o panu Marku Budziszu, to warto zobaczyć, że jednym z lewarów naszego rozwoju jest należność, przynależność do NATO, a nie do żadnej europejskiej struktury bezpieczeństwa.
Oczywiście, oczywiście.
To NATO daje nam gwarancję, że w razie, w razie co, że tak powiem, nasz kraj jest bardziej wiarygodny, bo jest w sensie militarnym bezpieczniejszy, jeśli jest w NATO. Poza NATO był, tak, nie byłby tak bezpieczny. Warto jest to skorzystać, czyli mamy tak położenie NATO, własne potencjały, własne pomysły i służące rozwojowi Polski kłopoty z globalizmem.
I panie Krzysztofie, mamy własne porty. Sukces polskich portów to jest Gdańsk, Gdynia, Szczecin i Świnoujście.
No to jest... I znów blokada portu kontenerowego w Świnoujściu
Absolutne rekordy w... No tam Niemcy próbują majstrować, ale Niemcom się nie dajemy i nie damy, dlatego że to jest wielki biznes. Porty przeładunkowe to także bezpieczeństwo energetyczne, w ogóle bezpieczeństwo i wielki sukces tych portów, sto czterdzieści pięć milionów, prawie sto czterdzieści sześć milionów ton przeładunków, wzrost o dziesięć procent, a Gdańsk jest najdynamiczniej rozwijającym się portem w Europie. I tego mogą nam zazdrościć. Także produkcji wodoru to kolejny lewar. Trzecie miejsce w Europie, piąte miejsce na świecie. Ten wyklinany Orlen, ten, ten brzydki prezes Obajtek, który tam gdzieś jakieś zgubił półtora miliarda złotych gdzieś, jak go tam oskarżają.
według, według niektórych mediów.
Tak, według niektórych mediów oczywiście.
Tak, tak. Chodzi o to, że zwróćcie Państwo uwagę, że jak jedzie kanclerz do, z wizytą polityczno-gospodarczą do Chin, to zabiera z sobą wszystkich przedstawicieli wielkich korporacji, że rzekomo, że pieniądze nie mają narodowości.
Wszystkich świętych niemieckiego biznesu. Ho, ho, ho.
Zabiera ich. Natomiast pokażcie mi chociaż raz, żeby pan premier albo pan prezydent zabrał z sobą Obajtka na rozmowy do Stanów Zjednoczonych.
Obśmiałem się jak norka.
Tego nie ma, ponieważ w Polsce mamy chore myślenie o przedsiębiorcach jako o złodziejach.
No właśnie.
Łatwiej jest przypisać panu Obajtkowi, że jest złodziejem, niż to, że jest sprawcą wielkiego, gigantycznego sukcesu. Kiedy my mówimy na przykład o farmach wiatrowych, o tym jakby obłędnym pomyśle, każdy dom będzie miał swojego wiatraka, to Orlen buduje wielką farmę wiatrową na Bałtyku, własną wyspę nawet tam będziemy mieli.
Mhm. Tak jest. I mało tego, port w Świnoujściu również jest dedykowany, jego rozwój, tym inwestycjom Orlenu, o których pan wspomniał. Będziemy musieli niebawem kończyć, zatem oczywiście kończyć dzisiejszy dziewiąty odcinek naszego podcastu. Zakończmy go apelem do polskich polityków bez względu na opcję polityczną. Nauczcie się obsługiwać polskie interesy i uwierzcie, że posiadamy jako Polacy i Polska własne lewary wzrostu.
Przestańcie klęczeć w pozycji prowincjusza przed rzekomymi centrami gospodarczymi świata. To tak dzisiaj w gospodarce nie jest, że można się specjalizować, można znaleźć sobie niszę. Nie jesteśmy wielką gospodarką, jesteśmy gospodarką elastyczną i potrafimy znaleźć się w współczesnym globalnym świecie z rozmaitymi polskimi specjalnościami i należy życzyć
I niedługo będziemy mieli, niedługo, czyli w cyklu kilkunastoletnim, polski atom. A te małe reaktory będziemy mieli jeszcze wcześniej.
wcześniej.
O politycznych skutkach i militarnych posiadania atomu przez Polskę wolę na razie nie mówić, bo mam kilka pomysłów wcale nie szalonych takich. Każdy kraj, który zaczyna budować atom, ma w końcu własną broń atomową. I na razie tym chyba, panie Krzysztofie, skończymy pewną projekcją na przyszłość.
Ja, jeśli idzie o projekcję, powiem Państwu, że niezależnie od bardzo krytycznej oceny rządu, który nie zajmuje się obsługą polskich interesów, tylko niemieckich interesów, warto jest zobaczyć, że pewnego rodzaju siew gospodarczy, który się dokonał w ostatnich latach, on będzie rodził bardzo dobre owoce polskiej gospodarce, niezależnie od tego, jak będą te zawirowania polityczne w Polsce wyglądały, bo gospodarka idzie swoim niejako tempem i politycy mogą to przyhamować, ale tego wpływu globalizacji
I pan Lasek Polski nie zatrzyma. <laughs> Tak chyba zakończymy.
i zostanie wycięty albo zostanie zagajnikiem tylko i wyłącznie. Lajkujcie Państwo, subskrybujcie Państwo. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Adam Ruszczyński.
Krzysztof Chmielnik.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Prawy Prosty. Wspieraj nas i nie zapomnij o pozostawieniu subskrypcji i podaniu dalej, jeśli tylko uznasz, że warto.